To nie do wiary.
Co się stało, Muminku?
Zobacz sama. Mrówka ma opatrunek na nodze.
Może ją złamała? Ale czy sama go sobie założyła?
O, to raczej niemożliwe, ale jeśli taki jest, to bardzo sprytna mrówka.
Hmm? Hmm?
Tatusiu, co tam robisz?
Na gniazdku był nasz pokrowiec na czajnik.
Aha, może to po to, żeby utrzymać jajeczka w cieple, kiedy nie ma rodziców.
Rozumiem, więc to dorosłe ptaki przyniosły tutaj nasz pokrowiec. Co za inteligentni rodzice, no.
Mrówka, ptaszki nagle zrobiły się takie mądre.
O, mrówki też?
O, o, ratunku! Ratuj, tatusiu!
Co te pszczoły tu robią? Powiedz nam, mamusiu, no powiedz.
Poszłam po słoik miodu, a on leżał tu rozbity.
Nawet pszczoły nagle zmądrzały.
O czym mówisz?
Pszczoły musiały pomyśleć, że łatwiej im będzie brać miód z domu, niż zbierać nektar z kwiatów i przerabiać go na miód.
Nie, pszczoły nie potrafią przenosić ciężkich słoików.
No jedna nie, ale może gdy jest ich tysiąc, albo milion, albo nie wiadomo ile, to mogą.
Kochanie, a ty tak lubisz orzechy i ciasteczka z miodem. Proszę was, pszczółki, zostawcie i nam trochę.
Uważaj, one są niebezpieczne.
Ja wam dam!
Szybko do domu, szybko! Nawet pszczoły zmądrzały. Zastanówmy się, to może coś znaczyć.
Ciekawe co?
Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Ptaki i owady zmieniają się. A jeśli się zjednoczą, połączą siły i zaatakują nas?
Co?
Mogą stwierdzić, że chcą mieszkać w naszym domu. Tak. Sprawa jest poważna.
Ja nie chcę mieć mrówek w łóżku, nie chcę także tych pszczół.
Nie ma chwili do stracenia. Muminku, pomóż mi. Szybko!
Już jesteśmy bezpieczni, tatusiu.
No, nie wolno nam już wietrzyć domu. Ojej, ptaki mogą wlecieć kominem.
Co?
Co to? O, przyszła Pysia.
Słońce jest za ostre. Kochane roślinki, odpocznijcie sobie w cieniu. O! Witam was! Osłoniłam pietruszkę parasolką. Jest teraz bardzo zadowolona, prawda?
A czy zrobiłaś może coś z naszym miodem?
O tak, pszczoły teraz są bardzo, ale to bardzo szczęśliwe.
I okryłaś ptasie gniazdo pokrowcem na czajnik?
Ależ oczywiście, nawet ptaszki czasem przecież chcą trochę odpocząć.
I założyłaś opatrunek na nogę mrówki?
O tak, biedactwo chyba ją złamała. Musiałam jej pomóc.
Och, co za ulga. Na szczęście ptaki i owady się nie zmieniły.
Tak, bo wcale nie powinny.
<laughs> No to możemy żyć spokojnie, tatusiu.
Chyba możemy wszystko poustawiać jak było. Pomożesz mi, mamusiu?
Tak, kochanie.
Hmm? Mm. Mm. Muminku, to ty? Przestraszyłeś mnie! Mm.
Ta dziewczyna jest trochę dziwna, nie sądzisz, Ryjku?
Sądzę, że jest bardzo miła. Dla mnie wcale nie jest dziwna. Spójrz tylko na jej nos.
Co?
Na co ty patrzysz? Powiedziałem nos! Mm, ma czarujący nos, tak miło zadarty. Rzadko można spotkać dziewczynę z tak pięknym noskiem.
Tak?
Tak!
I jeżeli chcemy jutro popływać łódką, musimy naprawić ster. Chodźmy wreszcie do domu, dobrze? No idziesz?
Mm, chyba zostanę tutaj. Mm.
Ryjek się spóźnia. Mówił, że przyjdzie wcześniej.
Wcale nie przyjdzie, przecież poszedł do Pysi, sama widziałam.
Tak, znowu?
No właśnie.
Co mu się stało? O czym on myśli?
Znam go, więc sądzę, że o niczym. On wcale nie myśli. O, delfin! Hej, Muminku, zróbmy wyścig! Przegonimy delfina!
Zgoda!
Szybciej, szybciej, kochany delfinku, szybciej, jeszcze szybciej! To chyba nasz Ryjek.
Poczekaj, Ryjku!
Mm. Mm.
Co się stało, Ryjku?
Mm.
Wyglądasz na bardzo smutnego.
Mm.
Ryjku, przestań wzdychać i jęczeć. Wzdychasz i wzdychasz. Wyglądasz jeszcze bardziej głupio niż zwykle, wiesz?
Mm. Czuję się fatalnie i na pewno mam gorączkę.
Tak? Wyglądasz na chorego. Może się przeziębiłeś?
Mm.
Niedobrze. Lepiej idź, Ryjku, do łóżka. Jak? Boli cię coś?
Tak, trochę boli.
Kiepsko wyglądasz.
Naprawdę czuję się już troszkę lepiej. Oj, lepiej. Mm. Pysia.
Co? Co ty powiedziałeś, Ryjku?
E, czy, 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 czy ja coś powiedziałem?
Tak, Ryjku, powiedziałeś Pysia.
Co? Powiedziałem to, Pysia?
No tak.
No, tak.
Mm. Mm. Pysia. Mm. Pysia? Pysia, tak! Pysia! Moja Pysia, Pysiunia! Kochana Pysiunia! Mm, tak, zgadza się. Mam głowę pełną Pysi. Co mi się stało? Gdy myślę o Pysi, moje serce i ciało stają się leciutkie. Och, takie leciutkie. Pysia jest taka piękna, taka subtelna, a ja nigdy dotąd się nie czułem taki...
To musi być miłość! Twoja pierwsza miłość! O, Ryjek się zakochał, niech mnie drzwi ścisnął. Ja zawsze mówiłam, że jest głupi.
Hmm? Miłość? To, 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 to tak się ją właśnie czuję, ale mnie się to nie podoba. Ach, co ja mam zrobić, Muminku? Powiedz, pomóż mi, proszę cię, proszę.
O nie, nie, nie masz co pytać Muminka. On nigdy nie był zakochany, prawda, Muminku? A może się mylę?
A właśnie, że byłem.
Tak?
To może powiesz Ryjkowi, co taki zakochany ma ze sobą zrobić?
Aha, tak. Aha.
Nie, Migotko, lepiej ty mu powiedz.
Ojej, Muminku, ależ ty jesteś wstydliwy. Ryjku, powiedz jej, co do niej czujesz. Poczujesz się wtedy lepiej. To często pomaga.
Nie? Mam powiedzieć Pysi, co do niej czuję? Tak! A, dobrze, zaraz to zrobię. Zaraz. Ech, Pysia, Pysia!
Co się stało?
Ale nie wiem, co ja mam jej właściwie powiedzieć.
No cóż, na przykład bardzo cię lubię, albo kocham cię, kocham.
Rozumiem, bardzo cię kocham, doskonałe, dobre, świetne, teraz już wiem. Tak, teraz już wiem. Prędko. Nie mogę, nie mogę, gdy ją zobaczę, nie wykrztuszę ani słowa, ani jednego słówka. Jejku.
On jest poważnie chory.
Muminku, czy nie sądzisz, że powinieneś z nim pójść?
Ja? Dobrze, będę stał za tobą i szepnę ci, co masz powiedzieć. Słuchaj, nie ma się czego wstydzić. Powiedz jej to głośno i wyraźnie. No idź. No idź już, idź.
Tak. Nie.
Hmm?
Nie.
Witam cię. Czym e, mogę ci służyć?
Nie, ale albo nie.
Hej, Ryjku, dokąd?
He?
<laughs> Ryjku, zaczekaj!
Kocham cię, Pysiu. Pysiu? Nie. Ach, kocham cię, Pysiu.
Nie, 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 Ryjku, to nie brzmi jak głos z twojego serca.
Mm, naprawdę? Więc tak. Pysiu, kocham cię, naprawdę cię kocham, kocham cię, kocham cię z całego serca. Nigdy cię nie opuszczę, Pysiu, Pysiunku, moja najukochańsza Pysienieczko, Pysiunku, Pysiuleczku, mój kochany Pysiulku, Pysia, Pysia, Pysieńka, Pysieniuśka, moja kochana Pysia, Pysia.
Ech, wiesz, Ryjku, chyba już będzie dobrze. Na pewno ci się uda.
Co? Naprawdę? Tak, teraz wiem, jestem pewien, nareszcie tak zrobię to.
Ryjku, idź.
Tak, w porządku, w porządku. Mm, mm. Mm, mm.
O, znów przyszedłeś?
P, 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 Pysiu, kocham cię!
A, jak mnie przestraszyłeś! Ach, i te biedne kwiatki! Odejdź!
Wiem, pomogę jej zbierać kwiatki. Zaraz. Zaraz, gdzie są najładniejsze? O, może tu, nie, nie, tutaj. O, o, tu, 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 tu są, tu są. A, a, tak. Pysiu, zerwałem dla ciebie kwiatki. Są twoje, proszę.
Och, coś ty narobił, barbarzyńco!
No, no, zrywałem kwiatów.
Ja wyrywam chwasty, żeby kwiatom pomóc! Czy możesz to zrozumieć, głuptasie?
Co?
Ach, ach, biedne kwiatuszki, ja pomagam wam przeżyć, a ten morderca, ten okropny barbarzyńca niszczy was, wynoś się! Tak was musiało boleć.
Ryjku! Ryjku!
Ale się pięknie popisałeś, Ryjku. Wygląda na to, że chyba nie jesteś stworzony na wielbiciela. Wręcz odwrotnie. Proszę, Włóczykiju, nie graj takiej smutnej melodii. Ryjek jest przygnębiony, potrzebuje raczej czegoś weselszego.
Bardzo przepraszam.
Włóczykiju, powiedz, co mamy z nim zrobić.
Nie wiem. Naprawdę nie wiem. To mi wygląda na powszechną przypadłość, chociaż mnie ona nie dotknęła.
Nie, ja też nie chcę. Nie chcę, żeby ta przypadłość dotykała mnie. Poza tym jest ona w całości moja. Wcale nie powszechna.
Ryjku! Ryjku!
Sądzę, że jedyne, co może zrobić, to zapomnieć o Pysi. Czas leczy rany.
Ryjku! Ryjku! Gdzie jesteś?
Ryjku, gdzie jesteś? Dokąd on mógł pójść? <laughs>
Och, Mi, a po co ci ta patelnia?
Tak? <laughs> Żeby nią coś wybić Ryjkowi z głowy, to najlepsza na świecie kuracja.
Ryjku, Ryjku!
Ryjku! Ryjku! Ryjku! Czy to nie Ryjek?
A co on tam robi? Nie rozumiem.
O, nie myślałam, że jest aż tak zrozpaczony, no i tak bardzo głupi.
Co?
Co?
Przecież on może... Ojej!
Ryjku!
Musimy go powstrzymać! Ryjku, Ryjku, nie rób tego!
Ustępuj, pochopnie, przecież wiesz, że nie umiesz pływać! I wcale nie lubisz wody!
Ryjku!
Ryjku!
O, szybko! Złapcie moją rękę, uratuję was! Co się stało? Co byście chcieli właściwie zrobić?
Pomyśleliśmy, że chcesz się rzucić do morza i pobiegliśmy cię ratować, przyjacielu.
Ja miałbym się rzucić do morza? Zwariowaliście? Przecież ja w ogóle nie umiem pływać!
Tak, to wobec tego co robiłeś tu na pomoście?
Przyszedłem umyć twarz, żeby zapomnieć o Pysi. Słyszałem, że to podobno pomaga w bardzo wielu przypadkach.
Co? Więc wcale nie chciałeś rzucić się do morza?
Nie, głuptasy, skądże?
No?
O, ale tego przecież na próżno nie niosłam.
何が初恋だこら。痛いな。こっちの方がすっきりさっぱり忘れられるわよ。わあ、だから何すんだよ。いやいや、やめてよ。何もかも忘れさせてやんのよ。待ちなさいこら。わあ、あんたに初恋なんてひゃくねん早いのよ。
Ej, poczekaj!
Zróbcie coś! Przestań! Ojej!
A masz, a masz, a! O?
Ryjku, Ryjku, znów sobie przypomniałeś?
Żal mi tego Ryjka.
Tak, tak. Przypomniałem sobie właśnie, że, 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 że od wczoraj nic nie jadłem. Ach, jakież to okropne, taki jestem głodny.
Przynajmniej już wie, co dla niego ważne. Jesteś wyleczony z tej miłości, drogi Ryjku.
Jedz! Przyniosłam następne, Ryjku.
Ach, dziękuję, są wspaniałe.
Ależ on może zjeść.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Pysia pewno i tak nie umie robić naleśników. Zresztą mamusia robi najlepsze.
Są najlepsze na świecie. I proszę o jeszcze jeden.